Kto nie lubi naprawdę dobrego ciasta do popołudniowej kawy albo herbaty? No dobrze, są takie osoby, ale to raczej wyjątki. Mam dla Ciebie przepis na bardzo proste, ale mega smaczne, puszyste ciasto cytrynowe. Z dobrze oczyszczonej i osuszonej dużej cytryny zetrzyj skórkę. Do miski wsyp cukier i dodaj skórkę z cytryny i za pomocą palców dobrze połącz skórkę z cukrem. Rozpuść masło w rondelku, a po rozpuszczeniu zostaw do przestygnięcia na minimum 5 minut. Następnie dodaj rozpuszczone masło do cukru i dobrze zmiksuj, aż składniki wyraźnie się połączą. Potem dodaj jajka, mleko oraz kwaśną śmietanę, świeżo wyciśnięty sok z cytryny i ponownie wszystko zmiksuj, aż powstanie jednolita, lekko puszysta masa. Następnie dodaj do masy przesianą przez sitko mąkę pszenną, sól oraz proszek do pieczenia i wymieszaj wszystko na przykład za pomocą łopatki, aż składniki wyraźnie się połączą. Mieszaj tylko do czasu wyraźnego połączenia się składników, ale nie dłużej niż jest to konieczne. Formę lekko wysmaruj masłem i przełóż do niej ciasto. Piecz we wcześniej nagrzanym do 180 stopni piekarniku góra-dół przez około 50-60 minut. Jeśli chcesz ciasto polukrować, to polecam zrobić słodko-kwaśny lukier, czyli w tym celu musisz dobrze wymieszać przesiany przez sitko cukier puder z sokiem z cytryny. Kiedy ciasto będzie już przestygnięte, to polej je lukrem i dobrze go rozprowadź po cieście. Chwilę poczekaj, aż lukier zastygnie. Mam nadzieję, że zasmakuje.